Siemaneczko, witam was na kolejnym odcinku po dłuższej przerwie. Jak widzicie, dzisiaj odwiedzam opuszczony dom. Oczywiście z takim małym pomieszczeniem gospodarczym. W środku zachowanych kilka skrzyń, troszkę drewna, gazety leżące na podłodze. Tu nawet nie ma podłogi, to sklepisko takie. I tutaj mamy datę dziewięćdziesiąty ósmy rok. W sumie w tej stodole nie ma niczego szczególnego, oprócz takich dziur po kretoszczurach. Na strychu również nie zachowało się nic specjalnego, chociaż jest tam jakaś skrzynia, ale nie ma tam za bardzo stabilnego wejścia. Mogę jedynie spróbować tą drabiną i zajrzeć na górę. Zobaczcie, tu jest ta skrzynia, sporo siana, znaczy się słomy, to jest słoma, walizka, wszystko już przecieka, dach niestety zaczyna się walić. Mam nadzieję, że w domu zobaczymy coś interesującego. Obok wejście do drugiego pomieszczenia była to taka chlewnia. Jak widzimy, zagrody dla trzody. No i kilka rzeczy, które tutaj zalegają. Węglarka. Dzisiaj już mało używana. W oknach kraty.
Wychodzę stąd, ponieważ sami zobaczcie, jak wygląda ten dach. Podparty jest jakimiś deskami. Także nie jest za bardzo bezpiecznie tutaj spędzać długo czasu. Ok, z tego co widzę, wejście do środka nie będzie trudne. Jesteśmy w środku. Pierwsze pomieszczenie to jest taki ganek. Jak widzimy, już sporo rzeczy rzuca się w oczy. Między innymi takie coś przypominające wędzarnię. Na wieszaku jeszcze sporo garderoby. Tutaj mamy płaszcz, a na nim flaga niemiecka. Są również takie inne płaszcze w kolorze, jak widzimy, takim yy, zielonym. Przypominają czasy wojny bądź czasy powojenne. Ale jak widzimy, to jest zwykła marynarka. Są też takie wkładki do butów oficerskich czy oficerek. Dużo takiego sprzętu ręcznego, między innymi świder, piłka. Oczywiście nie będziemy tutaj grzebać za bardzo. Pokażę wam tylko to tak, co widać. Ok, przejdźmy z tego pomieszczenia do drugiego. Jak widzimy, pokoik. Ogrzewanie gazowe. Jak widzimy, jest tutaj piecyk. Na ścianie jakiś obraz zachował się. Jak i sporo garderoby. Garderoba w większości męska. Jest tu również taki kitel. Ok, telewizor. Jak widzimy, tutaj są takie świąteczne klimaty.
Oto i obraz. Ktoś chyba zaczął się tu pakować. Zaraz zwrócimy uwagę na jakieś daty. Aha, tutaj jeszcze zauważyłem pod tym stolikiem jakieś dokumenty. Legitymacja. Rzeczpospolita Polska Ludowa. Książeczka oszczędnościowa. P C K, Polski Czerwony Krzyż, sześćdziesiąty czwarty. Legitymacja członkowska. Także jakieś dokumenty są zachowane. Przejdźmy do kolejnych pomieszczeń. Tutaj może troszkę przygaszę światło, ponieważ znajdujemy się blisko dość ruchliwej ulicy, a obok mieszkają sąsiedzi. Także mogę gasić światło. To chyba Junkers. Podgrzewacz do wody. To jeszcze na ścianie zachowała się boazeria. To pomieszczenie to taki, jak widzimy, korytarzyk. Znajduje się tutaj również szafa. Oczywiście szafa pełna garderoby. Jest cukier. Niestety daty tutaj nie widzę. Okej, przejdźmy dalej. Tutaj łazienka. Tu ciekawe P R L-owskie urządzenie. Światowid myszków. Pralka z taką wyżymaczką. Zobaczcie sami. W bardzo dobrym stanie zachowana. Oczywiście ubikacja, zlew i wanna.
Być może w lodówce zachowały się jakieś produkty, na których uda się odczytać datę. Niestety nie. Zamrażarki raczej nie chcę otwierać. Ok, tutaj mamy wejście do kolejnych pomieszczeń. Jest to chyba kuchnia. Z tego co widzę, zachowany jeszcze taki piec. No ładnie. Zaraz zobaczymy sobie tutaj bliżej. Ale przejdźmy najpierw tutaj. Zachowany kredens. Jakaś e, książka, dobra kuchnia. Także ktoś pewnie lubiał gotować. Jak widzimy, wyposażenie zachowało się prawie w pełni. Niestety, niestety są i ślady wandalizmu. Ok, jeden z produktów, dwa tysiące czternasty rok. dwa tysiące czternasty rok. Czy trzeci potwierdzi tą samą datę? dwa tysiące piętnasty. A więc można oszacować, że dom opuszczony około ośmiu lat. Jak widzimy, w kuchni nie mogło zabraknąć stołu, mikrofali. Podłoga już strasznie trzeszczy. No i tutaj mamy kolejny ganek. Zobaczcie, jak ładnie zdobione są drzwi. Ok. Tak wygląda ganek. Licznika już nie ma. Zegarek zatrzymał się na godzinie ósmej pięćdziesiąt. Unitra? Chyba tak. Buty. Firma Polaris.
Tutaj mamy coś niemieckiego. Hygrometr chyba. Ok, przejdźmy dalej do drugiej połowy tej kuchni. Widzimy kuchenka, strasznie trzeszczy podłoga. Obawiam się, że pode mną może znajdować się jakaś piwnica. Także szybko tutaj przechodzimy dalej. Aneks kuchenny wyposażony. Jak sami widzicie, chemia jeszcze zachowana, talerze. No i tutaj wnętrze tego pieca. Baterie. Piec bardzo ciekawy. Na ścianie zachowany obraz kultu religijnego. Przejdźmy do tego pomieszczenia. Podejrzewam, że jest to jakaś komórka. Tak jest. Część pieca już jest zburzona. Na ścianie wiszą jakieś buty. Ale są jakieś ciekawe, powiem wam. Dobra, zbliżę tutaj, może ktoś rozpozna, co to za marka butów. Pajęczyny przerażają. Zobaczcie, tutaj jest sporo książek. Tematy egzaminów wstępnych z matematyki. sześćdziesiąty szósty rok. Marynarka? Kolejna. Zobaczcie tutaj, jakie torby skórzane. I stare buty narciarskie. Na oknie krata. A tu jeszcze lampa naftowa zachowana. Ok, jest wyjście na strych, ale tym zajmę się na końcu, jeżeli czas mi pozwoli. A zobaczcie tutaj jeszcze, to ciekawe. Słonina. Słonina, bo jakieś mięso suszy się tutaj.
Ok, przejdźmy dalej. Ostatnie dwa pomieszczenia. Telewizor Saturn. Na łóżku zachowany jeszcze dość ciekawy zegar. Na ścianie ozdoby w postaci takich rogów z koziołka. Tutaj mamy dwie sztuki, po drugiej stronie dwie sztuki. Oczywiście, jak widzimy, również obrazy. Kolejny e, telewizor firmy L G. A pod spodem jeszcze jakieś V H S-y. Maska. O, tele, telefon komórkowy. Komórkowy BlackBerry. Kiedyś hit. Dzisiaj niestety shit. Na stole jakiś portfel. Aha. Dokumenty. Związkowa legitymacja członkowska. Związki zawodowe. Do środka nie będziemy zaglądać. Dowód osobisty i ciężko jedną ręką. Prawo jazdy. Rzeczpospolita Polska Ludowa. Okej. Może to gdzieś schowamy w bardziej ustronne miejsce, aby uniknąć tutaj przed wandalami. Zegarek, lampka nocna, a przy łóżku butelka wódki i taka laska.
Ok. Zwróćmy uwagę jeszcze tutaj na ten ciekawy egzemplarz maszyny do szycia. Stół jest otwierany, a pod spodem znajduje się maszyna. Suszarka Faller, ale ciężka. Aparat fotograficzny i kolejna szafa pełna garderoby. Przejdźmy do ostatniego z pomieszczeń. Sporo garderoby. Na stole zachowane fotografie. Są również listy. A tu pewnie też są fotografie, tak. Okej. Nie będziemy zaglądać tutaj za bardzo. Na ścianie zachowany obraz. Prawdopodobnie mieszkańca tego domu. Lustro. No i jak widzimy, sporo takich drobnych duperelów. Zobaczcie tutaj, P K O. Oszczędzaj i ucz oszczędzać. W środku znajdują się jeszcze pieniądze. Pewnie z P R L u. Jak widzimy, również leki. Sprawdźmy datę. Niestety daty już tutaj nie widzę, a na tych lekach dwa tysiące szesnasty. Na ścianie kolejne obrazy. Tutaj również był obraz, ale widzę, że jest już ściągnięty.
Prawdopodobnie monidło. Okej, tak, także w środku to by było wszystko. Bardzo ciekawy dom. Aha, tutaj jeszcze dwa tysiące piętnasty rok. Kalendarz. Także pozostaje mi tylko wejść na strych. Jeszcze mam chwilę czasu, także spróbuję tam dotrzeć. Jesteśmy pod wyłazem na strych. Drabina solidna, drewniana. Na strychu sporo rzeczy. Bardzo dużo książek. W większości książek i gazet. Butla na wino. Wszystkie gazety są spakowane. Są w większości gazety. Książki, książek jest mniej. Wszystkie spakowane i wyniesione na strych. Tutaj z prawej, jak i z lewej strony zachowane tylko i wyłącznie siano. Tutaj mamy torbę z książkami. Litery. Jakieś książki dla dzieci. Informacje o kontrakcji i skupie zwierząt rzeźnych.
Okej. Także to byłoby wszystko. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapek w górę. Jeszcze z ciekawości zajrzymy do tej skrzyni i będę kończył dzisiejszy odcinek. Skrzynia pusta, ale ciekawa. Także trzymajcie się. Miłego. Cześć.